Er ist 2 Jahre alt. Coś chyba łatwego dla moich użytkowników kanału. On ma 2 lata, mówimy, on jest 2 lata stary. Er ist 2 Jahre alt. Może sobie rozwińmy, bo to taki prosty zwrot. On ma dopiero 2 lata. Er ist erst, dopiero, erst 2 Jahre alt. On ma dopiero 2 lata. Wie alt bist du? A ile ty masz lat? Czyli jaki ty jesteś stary? Wie alt bist du? Sie ist kaum 20 Jahre alt. Ona ma zaledwie, kaum, zaledwie 20 lat. Sie ist kaum 20 Jahre alt. Sie haben voriges Jahr geheiratet. Pobrali się w ubiegłym roku. Sie haben voriges albo letztes Jahr geheiratet. In diesem Jahr werde ich nach Italien fahren. W tym roku pojadę do Włoch. I tutaj możecie używać albo in diesem Jahr, albo dieses Jahr werde ich nach Italien fahren. Das wird noch Jahre dauern. To będzie trwać latami, to jeszcze potrwa lata. Das wird noch Jahre dauern. Sie ist etwas über 40. Czyli ona ma 40 parę lat. To 40 parę, jak mówimy po polsku, to Niemcy mówią, że ona jest troszkę ponad. Etwas to jest coś, trochę ponad 40. Sie ist etwas über 40. Etwas über. Trochę ponad. Das Jahr ist wie im Fluge vergangen. Ładny odpowiednik polski. Ten rok minął, jak z bicza trzasnął. Po niemiecku wie im Fluge, jak w locie, bo der Flug to jest lot, taki samolotem. Das Jahr ist wie im Fluge vergangen.
Ich habe dort ein Jahr meines Lebens verloren. Zmarnowałem tam rok życia. Jak widzicie, zmarnować to po niemiecku verlieren, czyli zgubić, stracić. Czyli straciłem tam rok mojego życia, zmarnowałem rok mojego życia, to ich habe dort ein Jahr meines Lebens verloren. Es sind schon 10 Jahre her. Minęło już 10 lat. Es sind schon 10 Jahre her. Voriges Jahr. W ubiegłym roku. Możecie powiedzieć również letztes Jahr. Jahr für Jahr. Rok po roku. Coś się tam zdarzało. Jahr für Jahr. Z roku na rok. Von Jahr zu Jahr. Von Jahr zu Jahr. Z roku na rok. Das ganze Jahr lang. Przez cały rok. Nie używajcie nigdy przyimka durch, co jest odpowiednikiem polskiego przez. Durch das ganze Jahr, bo to jest niepoprawne. Tylko mówcie cały rok długo. Das ganze Jahr lang. Innerhalb eines Jahres. W przeciągu roku. Innerhalb eines Jahres. Er ist 2 Jahre alt. Coś chyba łatwego dla moich użytkowników kanału. On ma 2 lata, mówimy, on jest 2 lata stary. Er ist 2 Jahre alt. Może sobie rozwińmy, bo to taki prosty zwrot. On ma dopiero 2 lata. Er ist erst, dopiero, erst 2 Jahre alt. On ma dopiero 2 lata. Wie alt bist du? A ile ty masz lat? Czyli jaki ty jesteś stary? Wie alt bist du? Sie ist kaum 20 Jahre alt. Ona ma zaledwie, kaum, zaledwie 20 lat. Sie ist kaum 20 Jahre alt.
Sie haben voriges Jahr geheiratet. Pobrali się w ubiegłym roku. Sie haben voriges albo letztes Jahr geheiratet. In diesem Jahr werde ich nach Italien fahren. W tym roku pojadę do Włoch. I tutaj możecie używać albo in diesem Jahr, albo dieses Jahr werde ich nach Italien fahren. Das wird noch Jahre dauern. To będzie trwać latami, to jeszcze potrwa lata. Das wird noch Jahre dauern. Sie ist etwas über 40. Czyli ona ma 40 parę lat. To 40 parę, jak mówimy po polsku, to Niemcy mówią, że ona jest troszkę ponad. Etwas to jest coś, trochę ponad 40. Sie ist etwas über 40. Etwas über. Trochę ponad. Das Jahr ist wie im Fluge vergangen. Ładny odpowiednik polski. Ten rok minął, jak z bicza trzasnął. Po niemiecku wie im Fluge, jak w locie, bo der Flug to jest lot, taki samolotem. Das Jahr ist wie im Fluge vergangen. Ich habe dort ein Jahr meines Lebens verloren. Zmarnowałem tam rok życia. Jak widzicie, zmarnować to po niemiecku verlieren, czyli zgubić, stracić. Czyli straciłem tam rok mojego życia, zmarnowałem rok mojego życia, to ich habe dort ein Jahr meines Lebens verloren. Es sind schon 10 Jahre her. Minęło już 10 lat. Es sind schon 10 Jahre her.
Voriges Jahr. W ubiegłym roku. Możecie powiedzieć również letztes Jahr. Jahr für Jahr. Rok po roku. Coś się tam zdarzało. Jahr für Jahr. Z roku na rok. Von Jahr zu Jahr. Von Jahr zu Jahr. Z roku na rok. Das ganze Jahr lang. Przez cały rok. Nie używajcie nigdy przyimka durch, co jest odpowiednikiem polskiego przez. Durch das ganze Jahr, bo to jest niepoprawne. Tylko mówcie cały rok długo. Das ganze Jahr lang. Innerhalb eines Jahres. W przeciągu roku. Innerhalb eines Jahres.